Sosnowieccy miłośnicy jedzenia na mieście mogą być zadowoleni. W ostatnim czasie nowe lokale gastronomiczne wyrastają w naszym mieście jak grzyby po deszczu. Pierwszy Subway w Zagłębiu powstał na parterze domu Potoka.
Jest przede wszystkim dwupoziomowy, mamy dwie sale dla konsumentów i jest naj, póki co największym w regionie województwa śląskiego, jeśli chodzi o powierzchnię.
Jeśli zaś chodzi o menu, to kanapkę każdy może skomponować sobie według własnego uznania.
Mamy kanapki mięsne z wędlinami, z tuńczykiem, ale także znajdą tutaj u nas dobrą ofertę osoby, które są wegetarianami.
Nową propozycją dla amatorów przysmaków z Półwyspu Apenińskiego jest makaroneria na ulicy Małachowskiego.
Lokal stworzyliśmy z myślą o klientach, którzy chcą zjeść smaczne, świeże i zdrowe danie w rozsądnej cenie, niekoniecznie w cenach restauracyjnych.
Jak sama nazwa wskazuje, do wyboru mamy przede wszystkim szeroką gamę makaronów z różnorodnymi sosami.
Bolońskim, carbonarą, szpinakowo-śmietanowym, meksykańskim oraz pomidorowym. Do tego dla tych, którzy nie lubią makaronów, polecamy pizzę na cienkim cieście włoskim. Plus do tego pierożki tortellini.
Mimo że otwarta niedawno, Je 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 na ulicy Żeromskiego dorobiło się już rzeszy wiernych fanów.
Biura to są nasi stali goście, mamy również studentów, jest niedaleko Wydział Filologiczny, także to są, to są goście, którzy odwiedzają nas w tygodniu. W weekendy zazwyczaj są to rodziny z dziećmi.
Na wszystkich czeka przyrządzane z fantazją domowe jedzenie.
Jeśli to ma być schab, to niech on będzie rolatką zawiniętą z jakimś egzotycznym dodatkiem. Robię też dni, na przykład Dzień Amerykański.
Amerykański klimat znajdziemy też w Besteregieli przy ulicy Suchej.
Związany z, ze słynną trasą Route sześćdziesiąt sześć, także też staramy się taką muzykę tutaj y, prezentować.
I oczywiście serwować jedzenie rodem z U S A.
Bardzo modne są burgery, robimy je ze świeżej wołowiny, przygotowujemy je na zamówienie klienta, także no, wyróżniają się na pewno smakiem.
Do historii przeszły już hamburgery sygnowane logo Am Niam.
Udało nam się trafić w gusta sosnowiczanin, sosnowiczan i nie tylko. Wynika to zapewne też z ceny, tak? Wiele burgerowni popularnych w większych miastach ma ceny praktycznie dwukrotnie większe niż nasze.
Nie dziwi więc, że coraz więcej jest też miejsc, gdzie tych przysmaków można spróbować.
Nagroda Roweckiego na pewno w centrum, gdzie dzielimy wspólnie z Bistro na Głównej pewien lokal na trzeciego maja oraz lada chwila wystartujemy na Zagórzu na skrzyżowaniu Braci Mieroszewskich i Blachnickiego.
A na ulicy Kościelnej z powodzeniem działa Pezzo Pizza.
Na jej sukces składa się przede wszystkim doświadczenie kucharza.
Od tworzenia ciasta po dobór składników oraz dobrego wypieku.
Służy do niego specjalnie zbudowany tutaj szamotowy piec, w którym naraz zmieści się sześć placków. Do wyboru mamy ich całą gamę.
Od podstawowej margarity z samym serem, bazylią, olejem. Również tworzymy pizze takie bardziej ekskluzywne, można nazwać z szynką parmeńską, ze szpekiem pieczonym w piecu i rukolą, poprzez owoce morza.
Ale to nie wszystko, bo kolejne lokale gastronomiczne otwarte mają być w Sosnowcu jeszcze w tym roku.